No i c- ale się strzelają tam ostro, ty.
Może bossy znaleźć, to by się pokłócili.
To jest jak wiesz, Dungeons and Dragons, nie?
O, ja myślałem, że to figurkowa gra.
Nie, nie. To jest jak Dungeons and Dragons.
Ja nie chcę takiej.
Kurczę, dobre. Jak ja mam tam wejść? No ten.
Przecież tu są schody.
No ale tam jest zamknięte.
Oho.
Wy się z kimś strzelacie?
O. Zombie.
Zombiakami.
A.
Kuba, chodź popatrz.
Czekaj, patrzę tam.
Czy ja otworzę te drzwi w końcu?
Idę po wskazówkę.
O kurde.
Okej. Mam wskazówkę.
O, jeszcze jedna? Do kupicia. Nie wiem, gdzie ona jest. Pomarańcza mnie zabiła.
Gdzie ty jesteś? Na górze gdzieś?
Ej, już boss jest widoczny. Jest przy nas. Pod nami. <clears throat>
Pod nami czy nad nami?
To lecimy.
Rzeźnik jest pod nami.
To ja go załatwię.
To dawaj, ja tutaj mam drzwi.
Ja go załatwię. Ja mam granat trzepny. Tylko powiedz...
To wrzuć tam granat, a my później wskoczymy. Kuba, chodź tu.
Ale gdzie on jest?
Pod nami jest.
Chodźcie do mnie, ja mam tutaj wejście.
Na parterze.
A nie tu, gdzie ja jestem?
Maciek znalazł wejście. Chodź tu.
Dobra, widzę go. Kurde, Maciek.
Maciej!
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 Ja mam tu bezpieczne miejsce.
Dobra, dobra.
Pół.
Podnieście mnie, ja go zabiłem.
Okej.
No właśnie, nie możecie tak wchodzić, bo on, bo on wtedy leci.
Zabiłeś go. Ale poświęciłeś swoje życie.
A, całkiem straciłem. Słuchajcie, ja jeszcze raz wam powiem.
Ej, gościu jest! Gościu!
Gdzie?
Tutaj, tutaj był. Mam go.
A jeszcze jeden musi być. Zamknij te drzwi.
Na pewno, słyszę, jak ktoś chodzi.
Nawet dwóch. O, jest z tyłu jeden jeszcze. Tutaj. Tutaj jest.
Mam go.
Jeszcze jeden.
Chodźcie.
Pilnuj zwłok.
Dlatego mówię, słuchajcie, nie wchodźcie następnym razem, bo on leci za wami.
Rzeczywiście zajebisty jest ten granat przyczepny.
No.
Nie ma tu lampy, żeby spalić im zwłoki?
O, widzę lampę.
To spal.
Spal. Spal
Zobacz,
Dobra, gdzie są te
gnoj.
jaką on broń ma.
zwłoki?
Czekaj, jaką on ma broń?
Tutaj, dobra, ej, rzucam. Tato, odejdź.
Dobra, rzucaj. Maciek, tam to spaliłeś?
Nie, nie mam jeszcze lampy.
O, dobra, tu są lampy. Dobra, dobra, ja wezmę.
Okej, to spal gość.
Paliłem typa.
Tutaj jest.
Obrabowaliście już zwłoki, nie?
No, ja obrabowałem.
Dobra, to po nich.
Fajnie poszło.
Wleciał do mnie, a miałem szybką rączkę i siedemnaście naboi w magazynie.
A pa, a to Fendik miałeś, nie?
No.
No.
Szybka rączka.
Tak, fajnie. Ty, jaką tu broń ma? Czekaj, nie ma... A, nie można złupić płonących, dobra.
Jeszcze ten, jeszcze ten pistolet szynowy to już w ogóle. Na bliskie nie ma groźniejszej broni.
No, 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 no. No. To prawda. Nie no. Ale fajne są, bo nie są takie